Ja się z tej strony Gamer, a dzisiaj zagramy sobie w Siren Heada w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i oby ta gra była dalej fajna, jaka dalej była w roku, nie wiem, dwa tysiące siedemnastym, piętnastym, nie wiem, jakie to wtedy były czasy. I już, już widzę jeden minus w tej grze, że sterowanie nie jest zbyt płynne. Wow, serio, sterowanie nie jest zbyt płynne, ale mam nadzieję, że to mi nie będzie przeszkadzało. Mamy tu jakieś auto z, z, od, z, z jakimś drzewem, tak. Pine Ridge Hiking Trail. Okej, ale w ogóle takie niebo jest takie fioletowo-niebieskie, żółte, coś. Nie wiem. Co jest? Siren Head? Taki? Czy tam jest gdzieś Siren Head? Oby nie. Co to jest? Jakiś plecak. Tam jest chyba gdzieś Siren Head, więc ja sobie może do niego pójdę z daleka. Aha. Co to jest? Nie mam pojęcia. Co to są za plamy jakieś dziwne? Co jest? Chyba jakaś krew ofiary? Choć krew nie jest brązowa, tylko czerwona. Jeszcze przed chwilą było jasno, teraz jest ciemno. <laughs> Nieważne. Co to, to jest? Jakie ogromne drzewo. O. No. Heh. Czyli się wracamy. Czy nas będzie gonił Siren Head? Czy raczej chyba nie? Nie wiem. Ale się dowiem, jeśli zacznie mnie gonić. Wow, to jest dziwne, serio. To są jakieś krzaki chyba prawdopodobnie. Chyba raczej tak. To też jakieś są krzaki. Hmm. Czy Siren Head tu w ogóle będzie? Czy go tu nie będzie? Nie mogę wejść do auta.
Okej. A co tutaj jest? Coś tu jest? Tu nic nie ma. Tu jest ten plecak. A, mogę przybliżać. It's a backpack, maybe it's belong uh, the missing hiker. But why leave it behind? Co ja się dopiero teraz o tym dowiedziałem, że mogę przybliżać. A to? A scrap of a shirt look like there as a struggle. Okej, czyli jeszcze raz musimy tam wrócić. More strange scratch marks. Okej. There's some to lead up here. Teraz, teraz zobaczymy, co tutaj będzie, jak przybliżę. What the hell is that? Let's show, show Cody. Siren Head. Cześć. Co tam, mordeczko? Mnie gonisz, tak? Ja mam teraz przestał uciekać, tak? Spoko. <laughs> Ała, moje uszy.
This is a test of the NOAA Weather Radio Warning Device. During potentially dangerous weather situations, special procedures are automatically activated to warn of the impending hazard.
Jaki jest wolny. Co jest? Szczerze, gdybym ja spotkał takiego Siren Heada w lesie, uciekłbym, ile miałbym sił w, w nogach. A, dobra, on mnie goni, spoko, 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 on mnie goni, dobra, spoko. <laughs> Never mind, never mind, on, on mnie cały czas goni, spoko, spoko. Ale te dźwięki są nieprzyjemne. Czy teraz będę mógł pojechać autem stąd? Mogę, spoko. I czy ja będę musiał tym autem jechać, czy ono samo samo pojedzie? Samo chyba sobie pojedzie. Chyba. Tak, raczej tak. To spoko. <laughs> Uciekłem przed Siren Headem. Ta gra nie była straszna, była fajna, szczerze. Aha. Zabił nas. Dziwne, na początku był taki wolny, a teraz jak autem jechaliśmy, to to był jakiś szybszy? Coś w tym stylu? Nie wiem. Co, to koniec gry? Czy jeszcze coś będzie? To koniec gry. Czyli podsumowując, Siren Head w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie jest straszny.